Który dzisiaj obchodzisz urodziny?
Dziewiąte.
Co ci się najbardziej podobało na stadionie?
Te trybuny na górze, bo nigdy w życiu tam nie byłem. Jeszcze niespodziankę mi zrobił tata, który zafundował mi taką freszkę.
Najlepsze urodziny w życiu?
No.
Znowu. No, no, déjà vu.
Déjà vu.
Déjà vu.
Na meczach Podbeskidzia pojawia się pan chyba... Yy...
Stale, stale pojawiam się i, i to jest mój klub, który od, od jak tutaj zaczął grać pod Bielsku, zawsze kibicuję.
My z daleka troszkę przyjechaliśmy pierwszy raz na Podbeskidzie. Tak, z Bierunia, godzina drogi. Zobaczymy, mam nadzieję, że będzie nam się podobać, na razie jest elegancko.
Idzie, idzie, Podbeskidzie!
Jedno słowo, jakie przychodzi ci do głowy po zakończeniu rundy zasadniczej. Jedno.
Następne wyzwanie.
Pogoda bardzo piękna, no chyba nie trudno było dziś przyjść na stadion, prawda?
No, troszkę musiałem żonę namówić, ale jakoś się udało.
Słuchaj, tak to wygląda, wiesz, chodź sobie, przywitaj się z chłopakami, chodź, nie wstydź się, tu są, oni w telewizji strasznie wyglądają tylko, wiesz, są normalne chłopaki. Cześć. To jest nasz taki kącik słowacko-litewsko-frankowski. Cześć. O, widzisz tu. Może być?
Może być. Może być. A, też, a na kogo ty czekasz? Kogo lubisz najbardziej?
Mójtę.
Czyli ty też się nie znasz na piłce, Adam. Chodź, on jest na placu, przywitamy się z nim na boisku. Dziękujemy za wizytę, super, że z nami byłeś. A chodź, teraz znajdę ci tego twojego mójtę. Poznasz fan.
Najwierniejszy fan.
Witam cię.
Cześć.
Cześć, jak masz na imię?
Adaś.
Ja też mam Adaś, bardzo fajnie.
I grasz z piętnastką, tak, Adam?
Grasz z piętnastką? No cool, no to super. Cieszę się bardzo. Chcesz koszulkę? Dobra, to masz obiecaną koszulkę. Dobra? Trzymaj się.
Powodzenia.
To jest wojna, to nie spotkanie towarzyskie!
Więcej klarownych sytuacji, można powiedzieć, w pierwszej połowie miała Termalica.
W ofensywie nie, nie spisywał się dobrze, nie umieliśmy, nie umieliśmy przy piłce się utrzymać i gdzieś tam dzisiaj tutaj trzeba, się wydaje, zacząć, zacząć analizować ten mecz, bo, bo w defensywie myślę zagraliśmy na podobnym, podobnym poziomie jak, jak w poprzednich meczach.
Myślę, że dzisiaj to wyglądało tak, że kto strzeli bramkę, to chyba wygra, bo, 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 bo widać, że te mecze się zaczną tak, że po prostu każdy będzie się bronił i to dość mocno.
Jeden błąd tutaj zdecydował o tym, że, że Termalica dzisiaj wywozi punkty z Bielska, także tak jak mówiliśmy wcześniej, walka dopiero się zaczyna, musimy bardzo szybko, bardzo szybko przygotować się do kolejnego meczu z Zabrzem, który będzie, będzie równie ciężki.
Za trzy dni jest kolejny mecz i musimy tam zgarnąć trzy punkty.